Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Jedno pytanie, panie przewodniczący, chyba nam się nasuwało, tak, prawda? Bo już nie pamiętam, o co chodziło.
Chodziło o te śmiertelności i urodzenia. Czy to odbiega od poprzednich lat, czy mniej więcej ta sama skala?
Znaczy odbiega, tak, bo w, szczególnie urodzenia poszły tak dosyć radykalnie w dół, bo mieliśmy lata tam około siedemdziesięciu ośmiu dzieci chyba dwa lata temu, po, po, potem, potem chyba było około sześćdziesięciu, ale pięćdziesiąt to chyba jest historycznie zły wynik, tak, bo takiego tam w statystykach to, to nie było notowane aż, <laughs> aż.
A, to dwadzieścia pięć procent. No. No.
No tak, bo no generalnie tak jak pamiętacie, mieliśmy wtedy przy jakiejś strategii, mieliśmy analizę tą naszej demografii, tak, i wtedy byliśmy porównywani z innymi gminami, to no trochę tam tą statystykę psują D P S-y, ale generalnie mamy najstarsze społeczeństwo w całym powiecie mińskim, tak strukturalnie. Że najwięcej mamy wieku właśnie osób tam plus pięćdziesiąt, a najmniej, najmniej w tym wieku produkcyjnym, czy, czy też jeżeli chodzi o, o najmłodszych. No i tu rzeczywiście niepokojące jest, te, bo posiadając te prawie sześć tysięcy mieszkańców, to dzieci się rodzi mniej niż w gminach o tysiąc mniejszych, czyli w Latowiczu więcej dzieci się rodzi, czy w Jakubowie, gdzie, gdzie jednak ta populacja jest o tysiąc mniejsza niż, niż nasza. Więc to rzeczywiście, no ale to świadczy o tym właśnie, że mamy gro naszych mieszkańców jest w wieku tam senioralnym, a nie wiem, jak ten wiek, Tadeusz, można określić. Od jakiego? Czy senior, czy starszym, no. Takim poprodukcyjnym, czy, czy prawie już, już tak. Także tutaj generalnie, no, tak wiedząc o tym wspólnie z państwem, tak staramy się zachęcać tych deweloperów i możemy to odbudować jedynie poprzez migrację zewnętrzną, co robimy, tak, znaczy czy co się dzieje, tak, że rzeczywiście Cegłów staje się jakimś tam atrakcyjnym miejscem do mieszkania i te inwestycje deweloperskie mogą to przyspieszyć zdecydowanie szybciej niż in, takie inwestycje indywidualne, tak, bo tutaj zwykle jest kredyt, nie ma już oczekiwania, że ktoś odda dom o użytkowanie albo będzie się z tym woził. Tutaj raczej te formalności będą przyspieszały i będziemy mieli nowych mieszkańców. To w sumie mamy już trzy takie tak, inwestycje, czyli Miasteczko Cegłów tutaj nieopodal, dalej te apartamenty Ogrodowa, no i teraz stacja Cegłów już też to nowe osiedle tutaj w bardzo dobrym, dobrej lokalizacji, w ścisłym centrum, blisko stacji, już również wystawiło te przyszłe domy na sprzedaż, więc, więc myślę, że to już jest dobrą, dobrym zwiastunem. No i oczywiście czekamy na, <laughs> na kolejnych graczy na tym rynku nieruchomości, bo, bo jednak to, to chyba rozwiązanie rzeczywiście może wpłynąć pozytywnie, tylko no, musimy chwilkę zaczekać, nie denerwować się. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Mamy dobry klimat, mamy dobre środowisko w Cegłowie, dlatego też i seniorzy, seniorów mamy dużo, bo długo żyją, dlatego że długowieczność. Przystępujemy w takim razie do głosowania. Szanowni Państwo, kto z Państwa radnych jest za udzieleniem wójtowi absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty rok i przyjęciem projektu uchwały w sprawie udzielenia wójtowi gminy Cegłów absolutorium za wykonanie budżetu za dwa tysiące dwudziesty rok? Kto jest za, proszę podnieść rękę i zaznaczyć odpowiedź. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Tak jak pan przewodniczący Walac powiedział, nie mogło być inaczej. Panie wójcie, za dobrą pracę i za dobrze wykonanie zadane, zadanie nie mogło być inaczej, także nasze głosy poszły rękę, ręce w górę za. Gratulujemy, dziękujemy za tą pracę. Proszę nie tracić siły i energii. Zapraszam tutaj na środeczek, żeby było dobrze w kamerze widać i każdy z radnych, żeby pana widział z każdej strony. Mamy trzy D teraz będziemy mieli, także zapraszamy.
Przede wszystkim należy pogratulować wyniku finansowego. Te raporty, które były przedstawione i Komisji, i Regionalnej Izby Obrachunkowej, mówią o jednym, że gmina mimo trudności, bardzo trudnego czasu dwa tysiące dwudziestego roku dla wszystkich jednostek w naszym kraju wywiązała się bardzo rzetelnie, na tyle, na ile to było możliwe. Wynik stanowi o, o, o jakości pracy pana wójta i całego zespołu. Ale jeszcze jest jedno ważne. Gmina jest postrzegana jako bardzo dynamicznie rozwijająca się.
Jako gmina, która pozyskuje bardzo dużo środków unijnych, gdzie realizuje mnóstwo projektów. Dzisiaj na posiedzeniu Rady o tym również mówiliśmy. I to jest właśnie kierunek i strategia dalszego rozwoju. Życzymy wszystkiego dobrego. Gratulujemy, bardzo się cieszymy, że mamy takiego gospodarza i e, życzymy nie tylko dalszych sukcesów, ale również sukcesów w życiu osobistym, a również osobiście życzę czasami trochę oddechu, panie wójcie, i trochę czasu dla siebie. Wszystkiego dobrego.
No dobra, tu. Cóż, trochę poczułem się jak prezes klubu Tęcza. <laughs> Dobrze, że mam maseczkę na sobie, bo, <laughs> bo Tadeusz zawsze ma płomienne wystąpienia. Serdecznie wam dziękuję, szanowni państwo. To, to, to bardzo miłe, szczególnie państwu radnym, za tą jednogłośność, dobrą atmosferę, którą tworzymy. A z dobrej atmosfery można tworzyć dobre owoce. Cieszę się, że, że tych owocy również w tym roku pandemicznym było. Tutaj to w sumie sukces absolutnie nie mój, a wszystkich współpracowników, rozpoczynając właśnie od państwa radnych, państwa sołtysów, kierowników poszczególnych wydziałów, kierowników jednostek gminnych, również strażaków. Myślę, że tworzymy wielką wspólnotę <clears throat> samorządową, która rozwija naszą gminę, gminę w dobrym kierunku. Przed nami historyczny rok, w którym jest duża szansa, aby odzyskać coś, co ponad sto pięćdziesiąt lat temu zostało utracone, więc myślę, że złote lata jeszcze przed Cegłowem, a cieszę się i, i bardzo Państwu dziękuję za to, że akceptujecie te pomysły, te, te inwestycje, które udaje się w naszym samorządzie prowadzić i realizować. Mamy wielu przyjaciół i w samorządzie województwa mazowieckiego, i w parlamencie. Myślę, że w ten sposób możemy tworzyć ponadpolityczne rozwiązania, które będą dynamicznie rozwijały nasz samorząd dla dobra naszych mieszkańców, ale też na przyszłość, tak? Bo to, co zrobimy, niekoniecznie teraz spijemy tego owoce, to, to przyszłe pokolenia, mam nadzieję, będą korzystały z tych działań, które tu jako samorząd podejmujemy. Także serdecznie Wam dziękuję i mam nadzieję na kolejne lata dobrej współpracy. Wszystkiego dobrego.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.